O Jezu, zakrętka od mojego napoju upadła, poczekaj, bo muszę jeszcze łyka wody wziąć.
Trzeba drugi monitor odpalić.
No i lecimy.
Żeby basen dobrze.
Ej, weź, bo wywali za prawa autorskie.
A to niech wywala. A to nie.
Fajny początek live'a, co?
To, żeby basen dobrze było.
<coughs> Dobra, czekaj, gramy parki. Włącz prywatną ekipę. I weź to ścisz.
Żeby basen dobrze było. Dobra. No ja muszę drugi monitor odpalić, nie?
No, drugi monitor na PS-ie.
No chłopie, no kompa mam obok.
Mhm. To dobrze, ja na telefonie będę miał odpalone komentarze.
No właśnie.
Tylko nie wiem, jak to...
Chyba na komputerze albo na drugim monitorze.
No, obok wisi drugi telewizor i dwa kable są podłączone. Jeden idzie od YouTube'a, a drugi idzie po prostu z gry. O Jezu, czemu oddziały? Weź ustaw te. <coughs> Jak wbijesz do mnie na live'a, to ja wbiję do ciebie i ci dam łapkę. Okej. Ready. Czemu uzupełnię oddział jest? Dobra, nieważne. <coughs> Dobra, lecimy z tym, jeszcze tylko łyka wody wezmę.
Ale ja mam gorącego pesa.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Jak on się grzeje.
A mój nie.
Ale mój się grzeje przez to, że mam gorąco też na dworzu, nie?
Nie wiem, u mnie jest 12 stopni chyba.
U mnie może jest 30.
U mnie było 40 prawie na słońcu, na termometrze pokazywało 45 ostatnio.
Aha. To jakbyś miał 60, to by się ci topił asfalt. Jakby jechała duża ciężarówka.
Ale wiesz, że mi asfalt piechotą, to zostawiam ślady od butów? Jak jest 35 stopni?
Aha.
Fajnie, kiedy jesteś tylko ty na live, żeby patrzeć czat. Nice!
<laughs> Co?
O, siema Mateusz.
Ale tu jest gorąco. O, do mnie jeszcze nikt nie wbił. <laughs>
No a ile ty masz subów, powiedz.
180. Ważniejsze jest to.
Alman, gdzie lecimy? Alman!
Mi cały czas nie wiem.
No to... A, okej. Gdzie A?
Dawaj, lecimy na przyjemny.
Przyjemny park. Jak już dzisiaj tak ładnego wina zrobimy, to musi na live też być win. Andrzeju.
Czyli jesteśmy na live, dopóki nie zrobimy ruina.
Okej. 2 dni później. To robimy live'a całą noc, tylko że ja gdzieś tak o pierwszej idę spać i o 12, 10 tak jakoś live'a odnowię. Znaczy po prostu, że wrócę na niego. Dawaj, dawaj, wchodź. A walizka. Ale to było kradziejstwo, widziałeś?
Chciałem ci zabrać. Nie, bo ja po prostu chciałem już brać, ale zauważyłem, że ty jesteś za mną.
No o dobra, to ja idę. O, kiedy twój kolega sprawdza wszystko na górze i ty chcesz iść na dół, a w końcu on i tak idzie. Co ty nawalasz?
Nie wiem, pomyliły mi się bronie.
Tam masz pomperkę.
Gdzie?
Na górze ci zaznaczyłem. No o, weź przechodź, bo chcę zedytować. No, zajebiste edyty. No rzecz! Na spokojnie. O, dziękuję. Ale ammo nie zostawiłeś, co nie? No wiadomo, że nie. Bo na co?
Zebrałem niechcący. Dawaj i podjeżdżamy od razu na drugi domek.
Dasz mi może ammo do emki, a ja mam pingu w piździec. Dasz mi ping? Znaczy, o Jezu, żaden ping, tylko ten ammo. <laughs> Tak, dasz mi ping. Ja ci mogę... O.
Mogę ci dać jeszcze więcej.
Aha, fajnie. I kilofem strzelałem, co nie? <laughs> Używałem kilofa jak pompy. Masz. Uroki live'a. Kiedy mieszkasz na zadupiu, masz takiego neta i rozpoczynasz live'a, a ci... Mam nadzieję, że już nie będę strzelał tym, jak to tym. <laughs> Ty wyobraź sobie, chłop patrzy, a ja strzelam tym. Lecę, o, lecę z tobą. Trochę dziwne, że przez ścieki.
A la la.
O, siema.
Nie, nie można tego chłopa dobijać.
Czekaj, mam PMA.
Ja sobie przeszukam.
Ale ja awkę chętnie przytulę, wiesz?
Ale ja biorę PPA.
Jezu, czy mi mógłby się ping naprawić? Czy nie mógłby mi się naprawić ping?
To ja idę ci po następną awkę, chodź ze mną helikopterkiem.
Poczekaj chwilę.
Dobra, to ja szybko odlatuję i lecę po nią.
Alman.
Ała!
Odsuń się ode mnie. Mój ping znowu skacze. Jak się...
Dobra, masz awkę na dole.
Poczekaj chwilę, muszę sobie skrzynkę zrzucić. Aha, zarąbiście, strzeliłem, co nie? Żeby... Nie no, moje IQ w tej grze.
To ja biorę te poty. Daj... A.
Masz. O nie, nie pij. Dla ciebie masz. No, o ja pierdzielę, rzuć się. Gdzie ta awka? Amunicja?
Dobra, chodź.
O. Obecna jakość jest niewystarczająca do streamowania. Dawaj szybko. Dawaj kiblem wracamy. Gdzie jest ten kibel? Tutaj jest kibel. Tun, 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 tun. No, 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 no. Oho, bili się tutaj. Jezu, ty spadłeś, ja myślałem. Chodźmy po dropik. Tylko tak trochę u mnie krucho z macami. Co ty odwalasz? Do kogo ty nawalasz? Co już typów widzisz, a nie. A to był mój pomysł, ja biorę rzeczy stamtąd, pamiętaj.
O, dostałem skinka. Otworzę ja przynajmniej.
Zbieraj szybko.
Skaritosek.
Czekaj, bo ja chcę tu jeszcze pozbierać. Dobra, bierz to, bo ja mam full już tego.
Ja tego nie biorę, to jest do dupy.
To ja biorę wabiki. Ja mam wszystkie bronie. Mam, patrz, mam fioletową awkę. Zielona pompeszka. Fioletowy skar. Zielony PM. Idziemy od strefy.
Czekaj.
Może chodźmy na farmę, co?
Alman?
Czyli tylko ja napisałem na czacie elo.
Do siebie?
Nie, po prostu jakby już ktoś wbił, nie? Ale
U mnie był jeden widz, mam już dwie łapki w górę pod streamem z Fortnite. Jeden albo parę. Ej, świeży turtl. Są tam.
dawaj, robimy podwójną przebijaczkę. A dobra i...
Ale to Bambik, czekaj, bo od kogoś dostaję.
Polskie nejdy weszły takie, nie, że...
I to takie mocne, ja dostałem od swojego tego. Chodźcie, skampimy, bo tu zaraz... O, jego teammate.
Następny.
Ej, poczekaj, daj mi. Czekaj, bo chcę awki użyć.
Chłop się skampił.
Dostał 100, 126, dostał na banie.
No to się go zabij.
Podjeżdżam.
To ja tylko pijemy, to stąd wezmę jeszcze.
Czekaj, przeszukam go sobie.
Dobrze, chebło.
Gdzie są twoi? W pobliżu nie ma.
No to dupa.
Czekaj, daj mi sobie go dobić. O. Ale tutaj polskie najdy to naprawdę wleciały na tamtego chłopka.
Jeden miał widocznie znów ZW, nie? Chłopie.
I co, my słabi w tą grę jesteśmy?
Sniper Elite. No.
<laughs> Bardzo mnie pocieszyłeś. Czekaj, chodź, dam ci medkita. Albo nie, poczekaj, chodź tu, gdzie ty jesteś.
Ja się leczę tym ogniskiem. Ja nie próbuję. Ja coś
Masz może... A dobra, na razie do niczego ammo nie potrzebuję, bardziej bym maców potrzebował.
odbijaczki.
Czekaj, ja sobie... A, to jest zamknięty jeszcze. Tu będą...
Tak zwiedziłem.
Ale tutaj pamiętaj, są jeszcze teammates, oni będą musieli wracać po te... Po chest, po ich karty.
Ale nie, bo w boksie było dwóch.
Helka! Nie, w boksie był jeden.
Było dwóch, bo ja widziałem.
Ale przecież ja tu jeszcze jednego chłopa zabiłem. Który leżał, sam był.
No. Ale to był inny.
No tak, wiem. Czekaj, bo tu chest jest na górze. Do strefy trzeba iść. No musi nawalać, co? Nie wytrzymie. Tak mu się spodobała ta gierka, że już będzie każdego podjeżdżał. A, ja oddaj mu ławkę. Weź jak możesz. Bo przecież te podbijacze można do kogoś do chaty wrzucić, jak się turtlują.
Gdzie ta helka?
Chłopie, gdzie się wbiłem w drzewo w ogóle.
Od pleców helka leci. No chodźcie na solo fiuty. Co, nie wylądujecie, boicie się?
Ja gram wolno. Ja się uczę wolno grać.
O, patrz, walka helikopterów! Czekaj, bo jeden wylądował. Patrz, będą się klepać, dawaj do nich. Najwyżej zginiemy i będzie powtóreczka. Albo nie, może lepiej do strefy.
Ja mam launchpada!
To może chodź lepiej do strefy, co?
Launchpadem dawaj. Ale dawaj tu za górką, żeby nie widzieli go.
Poczekaj. Chyba, że... Bo oni się klepią, chyba, że podchodzimy, kradniemy helikoptera i nas nie ma, elo. Patrz, chodź do
Nie, przed główką, przed główką.
Idę po helikoptera, chodź.
A oni uciekają.
Ja próbowałem im launchpada zniszczyć, ale już... Chodź. Elo, frajerzy, było trzeba nie zostawiać. No wsiadaj.
No nie mogę wsiąść. Dobra, odlatuj, odlatuj. Tylko nie wysoko, nie?
Czemu nie?
No, jak nam zdejmą helkę?
Mam podbijacza.
Ląduj!
Mam podbijacza.
Nie mam!
Ja mam.
A jak ja nie trafię?
No bo, a po co masz trafiać, jak my już lądujemy? Trzeba się pozbyć dowodów. On zaraz sam się zniszczy. Kilofem go. Ała, nie we mnie, nie we mnie.
Ała, ała.
Helikopter bierz, bierz kewa. Kewa miałeś wziąć, a nie się w krzaki chować. Wcale nikt nie zauważył takiego wybuchu, co? Alman.
No nie.
Chodź, masz jabłuszka.
O dobra, to ja nie będę używał pada.
To był naturalny wybuch, co nie? Tak sam z siebie rzeczy wybuchają w Fortnite. Czekaj, bo coś fioletowego tu leży, a to exp. Ja mam na razie jednego fragę, ty masz dwa, bo ty tam dwóch zabiłeś.
Pierwsze jest to, żeby jestem dobrze dupło.
Ty, no nie wiem, nam te gierki bardzo dobrze wychodzą, a ja wczoraj raz zacząłem w tą grę znowu.
Ale snajper kolny się nie zapomina.
Budowania tak samo. Jezu, znowu helka.
Jak masz miejsce.
Poczekaj. O kurde, snajperzy.
Wkurzają mnie te helki tutaj.
Wyrzucę, wyrzucę, wyrzucę! O cholera. Ja nic nie wyrzucę, ale wypiję. Albo dobra, bez podbijaczy. Dobra, ryzykuję, nie biorę nic. Idziemy. Tylko że tam mogą być, ale chodźmy do strefy. Pamiętaj, że tam był snajper.
Ja mam launchpada, możemy launchpadem polecieć.
Ale launchpad się przyda na ostatnie strefy. Nie sądzisz?
Nie.
To ty się budujesz? Czego ty się budujesz?
Tylko tutaj były gdzieś chłopy, nie? No zobacz, jaki tam build fight jest. Był.
Poczekaj. Niech ustanie w miejscu.
No nie taki duży, ale tam są chłopy, nie?
Tam coś jest. Wyścigi kosiarek to je to, panie. Kosiarki tylko grają wyścig, tak, tak, tak. Ja mam jeszcze 3 podbijacze, więc wiesz. Jak będą się już turtlować w ostatnich strefach, to wiesz co.
Ej, dawaj po dropa idziemy.
A gdzie on?
Jest w strefie. Dawaj polecimy, bo tam już jest strefa i byśmy polecieli launchpadem.
Czekaj, bo tam... A, czekaj. Bo to jest... A, ten gościu.
To jest bocik.
No to dawaj launchpad, gdzie ty jesteś? Nie buduj go wyżej. O kurde, tam są!
Po dropersa. No hak z tym.
No bo tu już ludzie wiedzą, że... Ty!
Ja jakbym mógł...
Może po drugiego ja pójdę?
Ale to razem lepiej.
Bierz szybko, bo to twój.
Kurde!
Awka?
Rakietnica. Sorry. Ja bym wziął tą rakietnicę.
To bierz. Ja też bym za to brał. Dobra, dawaj, co moi kamperzy?
No i trzeba skolapsować tego dropa.
Odrodzili się. Ała, strzeli.
Uważaj, bo się odrodzili tam w mieście. Jesteśmy pomiędzy... Tam z domku nawala ktoś do mnie. Nie wiem skąd dokładnie. O, no nie da mi nigdy wejść, co?
Sorry. No ale jak strzelają, to wiesz, chcę.
Już otwieram swojego dropa i co tu mamy? O, mi bro.
Ja... Nie, ty jesteś farciarzem.
Jesteśmy w dupie.
Masz macy, bo ja mam bardzo mało.
Masz, dam ci połowę drewna. Albo nie, dam ci po prostu... Upuść, dam ci fulla tego. Metalu swojego.
Ja mam jeszcze jednego launchpada, możemy gdzieś uciec na obrzeża, bo zobacz, gdzie jest strefa, nie?
Chodź.
Ja uciekł gdzieś, bo jesteśmy jakby w środku build fighta.
Ja odleciałem! O, widzę już nasz cel. A nie, kurde, to nie ma strefy.
No dobra.
Ale gówniana strefa, patrz ile tu wody. Tam się budują.
Ale to był zarąbisty cel. Dlatego ja bym wszedł tutaj na razie. Jak ten, to bym zszedł.
Gdzie? Ale tam są ludzie. No, już wiedzą, że my tu jesteśmy.
No to się wdupliliśmy. No to się I dawaj, ja wchodzę na tego.
A na komin?
No. I jak ten, to odlecimy.
Ja bym poleciał o tutaj. Kurde, tu nie ma strefy już. Patrz, poczekaj, bo mam pomysła.
To jest najgorsza strefa na świecie, nie?
Osi wiedzą, że tu jestem. Takie mądrzy jesteście, to łapcie i... A, nice. O, ale się wybiłem.
Ja uciekam.
No i tak samo uciekłem.
Ale ja launchpadem uciekłem.
Ja zniszczyłem tego launchpada.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ała, wyrwałem strzała zawki.
O Jezu.
Nie mam żadnego leczenia, powtarzam, nie mam leczenia.
Ja mam medkity.
I to jeszcze jakiś bambik mi dał strzała. Pamiętaj, że masz RPGa.
Daj mi medkita, medkita daj! Zostaliśmy my.
Nie mam znów matsów, nie?
Ja mam tylko 300.
<laughs> Ja mam 23.
Poczekaj chwilę. Ale tam... No centralnie przez głowę, dawaj, masz RPGa, strzelaj do niego. Poczekaj, żebyśmy pod siebie nie wchodzili.
Mamy dupną miejscówę.
Ale u mnie ona wyrwała, co nie? Jak my w dupie jesteśmy.
3. Musimy zabić, nie? Bo tak to jesteśmy. Bo nie mamy matsów.
Możesz się schować, ja tu dziurę zrobiłem.
Ty! To jest normalnie jakiś box fight.
Spokojnie, nas tu nie ma, pamiętaj. Nie mamy też strefy.
O Jezu, gdzie ja wywaliłem tego RPGa?
Leżę, leżę, nie ma szans. Dobra, podjeżdżam, bo ja inaczej zginę.
Ja jestem stwierdziłem. No ja ginę, nie? Bo ja patrzę, ja nie mam maców jakby...
Nie ma maców, no i dupa. Nie miałem maców. Nie miałem maców, sorry. Nie miałem co zrobić.
Ty wiesz, że ja jestem, jakbyś mnie oglądał, to ja jestem w dupie.
Właśnie widzę. Ej, dawaj tu szybko do mnie. A, dobra, ja nie mam... Jeszcze mnie będzie zdołasz mnie podnieść, tylko musisz szybko w strefie się trochę poświęcić.
Najważniejsze jest to, żeby teammate'a uratować.
Żeby wygrać!
Dobra.
Padniesz. Czekaj, makietę zaproszę.
Kurde, kiedy miał macy, nie?
Macy, no właśnie. Teraz trzeba... No X! Przytrzymam. No trzymam, żeby wrócić do lobby i mi nie wraca. What the fuck?
No a ready to już łapie, tak?
To się...
Do lobby.
Ja wracam do lobby, opuszczę rozgrywkę. Jest to. My matem dobrze walło. Kurde. To była zła strefa. Jak ten, to byśmy może coś ugrali.
Kurde.
A ja po co Makedonię zapraszamy, jak to jest mapa?
Zobaczymy. Zagramy sobie ten skład. A może Kubę Rutkę zaprosić, co?
Jak kogo Kuberutka?
Rutek.
Mój kuzyn?
No, nie no, żartuję.
Dobra, ubieram nowego skinka.
Siema, Makieta.
Gdzie masz tacheta?
Czekaj, skina do Minecrafta robię.
Gdybyś był w tamtym meczu, to byśmy to wygrali, Makieta.
No.
Byliśmy w dupie, zero maców. A może weź go trochę zmień, proszę.
Zmienić skina na normalnego.
Mi chodzi, żebyś zmienił tego. Oliwier, żebyś zmienił styl, bo jesteśmy tacy sami.
Już.
Okej.
Szkoda, że nie ma różowego ninży. Bym grał cały czas. Safari, safari. Ferrari, Ferrari. Potrzebujemy nas
Halo, wszyscy są? Jesteście gotowi?
Nie, nie bardzo.
Husieka, ty masz cały czas live'a?
No. A ty nie Dobra, dokąd lecimy? Może farma, co? Bo tam dobrze nam zawsze idzie.
No, nie było.
Czemu ja... Patrz, jestem niebieski ninja, niebieski znacznik, wszystko to co prawilne. Dwóch ninja.
Ja mam cały... Ja mam tylko ten, w kolorze niebieskim wszystko.